Z okazji Dnia Kobiet zapytaliśmy mężczyzn, czego życzą swoim kobietom.
A panie, czego same życzyłyby sobie w dniu ich święta.
Wszystkiego najlepszego, uśmiechu i czego sobie tylko życzą. Szczęścia. No i wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.
A dużo zdrowia, szczęścia.
Szczęścia. Szczęścia i dobrej przyszłości.
Sama sobie, żebym była zdrowa.
Nie, niczego.
Wszystkim zdrowia i uśmiechu, bo niektóre są takie, że, że bez przerwy tylko jest taki problem, że są wszystkie smutne.
Radości, pieniędzy, zdrowia. I chyba tyle.
Dużo miłości i uśmiechu.
Wspaniałej pogody i słoneczka.
I wszystkiego dobrego. Niczego sobie marzą.
Wszystkiego najlepszego. Wszystkiego najlepszego, zdrowia, pomyślności i czego sobie życzą kobiety.
Wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Każdy z nich ma, z nich ma jakieś pragnienia, oczekiwania i spełnienia tych oczekiwań, a najlepiej spełnienia tego, co będzie dla nich najlepsze.
Mam dużo szczęścia, zdrowia i radości.
Kobieta jest zaproszeniem do szczęścia, a ono jest radością. Więc niech każda kobieta stara się mieć dowody na to, że to jest prawda. A w ten czas ta prawda pozwoli powiedzieć do niej: księżniczko, kłaniam się tobie nisko i chciałbym dzisiaj być bli- ciebie blisko.
Dzisiaj zdanego egzaminu, na który właśnie idę.
Przede wszystkim zdrowia, przede wszystkim dużo pieniędzy, żeby miały na te wszystkie szpilki, ubranka i ogólnie no, co jeszcze mógłbym, no. No i żeby faceci wreszcie zaczęli szanować tak, i traktować kobiety tak jak należy po prostu, nie? No i tak, no chyba tyle, no. Tak wszystkiego najlepszego, no wszystkim kobietom.
Wszystkiego najlepszego i dużo, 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 dużo miłości, serca, oddania tego wszystkiego.
Zdrowia, uśmiechu na twarzy i zadowolenia z mężów, z chłopaków.
Szczęścia!
Miłego dnia.
Pięknej urody, dużo pieniędzy, zdrowia, dobrego intelektu.
Dobrego męża i nic więcej.
Wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, no i pomyślności, tak? I oczywiście, żeby trafiły na idealnego mężczyznę.
No i żeby panowie byli mili cały rok.
Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia i jak najlepszych mężczyzn.
Miłości, dobra od wszystkich ludzi i dawać chcę dobro wszystkim ludziom. Panu również i panu.
A co to jest dzisiaj?
Dzień Kobiet dzisiaj.
To już dawno zapomniane święto. Kobiety sobie same umilają czas.
Wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia, zdrowia, żeby znaleźć złych chłopaków.
Dużo miłości przede wszystkim, dużo szczęścia i satysfakcji, zadowolenia samej siebie.
Wszystkiego dobrego, no i szczęścia.
Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, żeby były dobre dla, dla mężczyzn.
Urody przede wszystkim i wszystkiego najlepszego.
Faceta, który pamięta o święcie.
O, ale pamiętam, ale ja pamiętam, ja pamiętam, ja pamiętam.
A kwiatka jeszcze nie było.
A zaraz będzie.